Witanko w lesie w pół do trzeciej nad ranem. W tej chwili świecę Olightem X dziewięć R, ale nie na maksymalnym trybie. Tutaj na drzewach sobie porozkładałem latarki. No nie brałem ze sobą wszystkich latarek. Nie brałem tych najsłabszych. Znaczy no w sumie najsłabsze to takie też one do końca nie są, bo na tych diodach T sześć to już są stosunkowo słabe diody w porównaniu z tymi X H P siedemdziesiąt i X H P siedemdziesiąt w wersji drugiej, bo takie latarki tylko pobrałem. No i Astrolux na S S T dwadzieścia, czy jak one się tam zwą. Hmm. No ale dlaczego mnie pogięło? Bo no specjalnie jechałem w pół do trzeciej nad ranem, znaczy no już o drugiej gdzieś wyjechałem, żeby dziesięć kilometrów po serpentynach przez ciemny las wjechać sobie latarkami poświecić. Przynajmniej mój pierdzik, którego nie gasiłem, żebym go potem nie zgubił, tam o sobie stoi i tyrkocze, nawet silnika nie gasiłem. O tam o sobie stoi. Dobrze się sprawuje. Nic tam nie było, żadnych problemów z tą skrzynią biegów, kiedy się z tym łagodnie obchodzi. Yy, tutaj pod te strome góry, gdzie rowerem kiedyś sapałem osiem dziesięć na godzinę, godzinę wjeżdżając te, w te góry, w to miejsce, bo jest to przełęcz yy, Walimska, a mogłem wjechać na przełęcz Jugowską, gdzie jest trochę dłużej, o jakieś trzy kilometry, ale tam przynajmniej mam ławeczki. Hmm. Mógłbym sobie te latarki porozkładać, a tak to musiałem porozkładać je na drzewach i też daleko nie mam zamiaru odchodzić. Będę mógł tylko świecić tu po tym parkingu, czy kiedyś tu chyba coś mieli budować. Pamiętam, jak tu ostatnim razem byłem, to jakieś kopy piachu tu były, nie wiem co z nim zrobili, ale no nic tutaj nie ma, nadal jest pusty plac. Kiedyś tu był sklepik, teraz stoi jakiś samochód, nie wiem czy ktoś w nim jest, czy te szyby są zaparowane, ktoś tam siedzi. I he, nie wiem, czy on się bardziej boi mnie, czy ja jego. Raczej ja tutaj wyglądam na bardziej groźnego. W skórze, w kasku metr dziewięćdziesiąt, w kasku i w butach prawie dwa metry na motorku. He. Z jakąś potworną latarką. To mam nadzieję, że nie mam się czego bać, mam tylko taką nadzieję. Także może zaczniemy sobie świecić po kolei od najsłabszych latareczek, czyli X H P dziewięćdziesiąt.
No to akurat nie jest dioda z tych, które wymieniłem, X H P siedemdziesiąt czy X H P siedemdziesiąt w wersji drugiej, czy S S T dwadzieścia, to jest typowa jakaś chińska, chiński wynalazek szesnastordzeniowy. Nie, ta jest akurat czterordzeniowa. No, szesnastordzeniowa to była X H P sto sześćdziesiąt, którą już sprzedałem. Została mi ta dziewięćdziesiątka, bo ona z tych chińskich latarek najlepiej świeci. Może nie tak bardzo szeroko, ale niewiele węziej niż X H P sto sześćdziesiąt, za to trochę dalej. Co mam nadzieję będzie widać na filmie. Tam łąkę za ulicą oświetla dosyć daleko z tym zoomem. No i chociaż to jest taka latarka hmm, i dystansowa, bo ona ma zoom, i taka powiedzmy fluderowa i throwerowo-fluderowa, zależy jak się ją rozsunie. Tutaj tą, ten plac nam oświetla tak, a to jest najsłabsza latarka. Ona ma tryb najmocniejszy, nie wiem, tak na oko, według mnie ona świeci jakieś góra trzy tysiące lumenów. Tryb trochę słabszy, nie wiem czy to jest z pięćset lumenów, ale i tak to chyba lepiej oświetla y, okolice niż moje światła w motorku, gdzie się strasznie męczyłem, żeby w kompletnych ciemnościach wjechać te dziesięć kilometrów pod górę, no znaczy pięć kilometrów to jest przez wioski, gdzie jakieś latarnie są, a następne pięć to jest kompletne ciemności po lesie, gdzie jeszcze asfalt jest mokry na większości odcinków i mało co widać. O, z takim mniej więcej światłem, tyle że żółtym musiałem jechać, albo nawet słabszym światłem. Także o ile to jest jakieś trzy, dwa, trzy tysiące lumenów, to tutaj na pewno nie ma nawet tysiąca. Także moje światło w motorku mniej więcej tak świeci, nawet kiedy jest na długich. Bardzo słabe jest i nie jest tak równomierne jak chociażby to. Myślę, że taką latarką świecąc tą najsłabszą X H P dziewięćdziesiąt motorkiem, jadąc bym się czuł bardziej bezpiecznie, ale dobra. To była pierwsza latarka. Teraz druga, najsłabsza, to chyba będzie Sofirn S P siedemdziesiąt na z jedną tylko diodą X H P siedemdziesiąt, ale już w wersji drugiej. To jest taka latarka bardziej throwerowa, świecąca punktem na dystans, ale też ma taką poświatę, jak widać z bliska świeci ta poświata nawet trochę szerzej niż w tej latarce X H P dziewięćdziesiąt.
I mniej więcej też ta poświata sama, nie licząc tego środka, świeci, z, ja wiem, z mocą jakiś do tysiąca lumenów, a ten środek do pięciu i pół tysiąca lumenów. Teraz dałem na turbo, zobaczcie, jak ona fajnie, no myślę, że dalej świeci, dalej i mocniej niż ta X H P dziewięćdziesiąt, bo tu maksymalnie mamy pięć i pół tysiąca lumenów. No jakie tryby, ile tych trybów tutaj jest, to już nie będziemy w to wnikać, chociaż to jest szybko, o ile dobrze pamiętam, to jest chyba pięćset lumenów, to jest chyba tysiąc lumenów, to jest trzy tysiące lumenów i turbo to jest pięć i pół tysiąca lumenów. No jest jeszcze taki tryb, tryb Moonlight po przytrzymaniu przycisku, gdzie dioda tak o ledwo żarzy. Można zobaczyć nawet jej fakturkę. To jest, z tego co pamiętam, tylko dwa lumeny chyba. Także tylko ledwo, ledwo pod nogi można poświecić. Dobra. Teraz e, poświecimy. Następna w kolejności będzie Olight X siedem R, bo ona ma dwanaście tysięcy lumenów. E, Tutaj mamy trzy diody X H P siedemdziesiąt w wersji pierwszej. To jest najsłabszy tryb chyba. Taki niby Moonlight, ale tu już jest chyba sześćdziesiąt lumenów, o ile dobrze pamiętam. Taki najsłabszy tryb, jaki jest w tej latarce. Trzy diody X H P siedemdziesiąt w wersji pierwszej. To jest od razu tryb turbo, ale ten pierwszy i tryb turbo drugi dwanaście tysięcy lumenów, a tych trybów mamy tutaj oprócz tego Moonlight, który ma podobno, o ile dobrze pamiętam, sześćdziesiąt lumenów, to mamy e, jeszcze pięćset lumenów chyba. Mogę się mylić, bo już nie pamiętam. O, to jest coś mniej więcej jak mm, ta X H P siedemdziesiąt, w tym, znaczy dziewięćdziesiąt, ta pierwsza latarka, którą świeciłem w trybie tym słabszym, bo tam jeszcze był stroboskop, ale poza tym były dwa tryby świecenia, ten mocniejszy, słabszy, to to mniej więcej tak świeci jak z taką mocą, co porównywałem ze światłami z moim pierdzikiem. I być może to jest nawet jaśniejsze niż te moje światła, tyle że tutaj mamy szersze to światło. Mamy i środek dosyć szeroki i poświatę bardzo szeroką. Także następny tryb to jest y, chyba tysiąc lumenów. Następny to jest trzy tysiące lumenów, a potem już są tryby turbo siedem tysięcy lumenów i dwanaście tysięcy lumenów maksymalny. Zobaczcie te drzewa tam kilkadziesiąt metrów dalej, do stu metrów nawet, są bardzo dobrze oświetlone. Tutaj reszta placu.
A to nie jest latarka dystansowa, też tam kawał łąki jeszcze oświetla za ulicą. No ona podobno świeci do trzystu czy nawet trzysta kilkadziesiąt metrów, o ile dobrze pamiętam. No i to jest dopiero trzecia latarka pod względem mocy, którą ze sobą mam, bo następna jest Astrolux M F zero jeden S na diodach S S T dwadzieścia czy dwadzieścia, jak one się tam nazywały. Hmm. Tu jest chyba aż osiemnaście tych diod. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, tak, osiemnaście diod. No ta latarka to już jest na systemie Anduril, bo mam jeszcze ze sobą Haikelite'a M T zero dziewięć, która jest na systemie Nasril. Te systemy są bardzo skomplikowane, także nie będę tego wszystkiego opowiadał. Tam jest masę ustawień, trybów, programowania i takich rzeczy. Teraz hmm, nawet nie pamiętam, z jakim trybem świecę, ale to jest chyba najsłabszy w tym Astroluxie. Ona ma bardzo podobne światło do Sofirna, znaczy do y, Olighta y, X siedem R, tyle że jest troszkę bardziej y, na dystans. Oj, mamy tutaj tryb ramping, także nie będę się rozczulał nad trybami, y, ile lumenów, tylko tryb ramping i turbo, ale ona nawet nie jest na full naładowana, także być może możliwe, że ona nawet nie świeci mocniej niż y, X siedem R maksymalnie, która jest naładowana, a tej jakiś czas nie ładowałem, bo gdzieś ją tam używałem. No ale jak widzicie, świeci bardzo podobnie jak X siedem R. Nawet ta poświata taka delikatniejsza jest trochę szersza. No środek tutaj jest bardziej wyeksponowany. Jakby baterie były full naładowane, to ona by tym środkiem trochę lepiej świeciła od X siedem R. Także ona mocowo jest troszkę mocniejsza od X siedem R. Też bardzo fajnie świeci. Dosyć równomiernie, ale bardziej tutaj się odznacza ta kula światła, taka właśnie ta środkowa, bo ta reszta to już jest taka trochę mniej znacząca, ale ogólnie bardzo fajne światło jest z tej latarki. No i co? Nam został jeszcze ostatni potwór, którego mam na, na pasku. Yy, Olight X dziewięć R. Yy, teraz świecę w trybie minimalnym, to jest chyba dwieście, nie, pięćset lumenów, kurczę, nie pamiętam, czy to jest w ogóle tryb minimalny, zaraz. Może Przytrzymam. To jest tryb minimalny, to jest chyba dwieście lumenów, tak. O, może tak nawet nie, chyba jednak trochę mocniej świecą światła w moim motorku, czyli coś tak do pięciuset lumenów. To jest dwieście lumenów, to jest chyba pięćset lumenów. Czy to jest już osiemset, bo już się pogubiłem, zapomniałem, po ile lumenów mają poszczególne tryby. Hmm. Następny tryb to jest tak, o ile dobrze pamiętam, zaraz od początku. Tutaj było tak, potęgowało się razy dwa, czyli jak to jest dwieście lumenów, to to jest czterysta lumenów. O, to by było mniej więcej tak jak światła w moim pierdziku, także wyobraźcie sobie, jaką moc mają te latarki. To jest światło, jakie mam w motorku, z jakim musiałem jechać tutaj pod górę przez ciemny las. A to jest dopiero czterysta lumenów. Następny mamy osiemset lumenów. Bo tutaj mamy sporo tych trybów. tysiąc sześćset lumenów, wszystko tutaj jest razy dwa. Następny to jest trzy tysiące dwieście lumenów. Już jest dosyć jasno, już te drzewa tam w oddali są oświecone w takim trybie. I następny jest sześć tysięcy czterysta tysięcy lumenów. Znaczy sześć tysięcy czterysta lumenów, no. I dwanaście, oj, teraz już trzeba turbo włączyć. Znaczy nie, kurczę, ja coś chyba pomieszałem, bo powinno być dwanaście tysięcy lumenów, a potem e, ma, ma najmocniejszy. Jeszcze raz niech to przeliczę. dwieście, czterysta, osiemset, tysiąc sześćset, trzy dwieście, sześć czterysta. E, nie, chyba, chyba jednak kurczę, albo ona też już nie jest na full naładowana i będzie kiszka, bo nie zaprezentuję wam maksymalnych trybów. No ale dałem plamy, także ona też już się wyładowała i <laughs> mogę wam tylko poświecić w trybie sześć tysięcy czterysta lumenów. Nie poświecę wam ani dwunastoma tysiącami czterysta, ani dwudziestoma pięcioma, także trochę, że tak brzydko powiem, dałem dupy, bo to jest najmocniejszy potwór, jakiego mam. A drugi raz mi się z tą latarką po naładowaniu w góry specjalnie nie będzie chciało wjeżdżać, bo w tej chwili to nawet lepiej będzie sobie radziła X siedem R naładowana w trybie dwunastu tysięcy lumenów, a X dziewięć potrafi zaświecić dwa razy mocniej, no ale niestety nie zaświeci. Myślałem, że ona ma w lepszym stanie te, ten akumulator, a tu jak na złość on już nie jest w takim stanie, żeby tryby turbo mogły się, ale porównam wam Olighta X dziewięć R w trybie sześć tysięcy czterysta z X siedem R w trybie dwanaście tysięcy. To jest siedem tysięcy, świecą mniej więcej podobnie. X dziewięć R, X siedem R, X dziewięć R w trybie sześć tysięcy czterysta, X siedem R w trybie siedem tysięcy, a teraz X siedem R w trybie dwanaście tysięcy. To jest X dziewięć R w trybie sześć tysięcy czterysta, to jest X siedem R w trybie dwanaście tysięcy.
No nie wydaje się taka duża różnica, bo X dziewięć R w przeciwieństwie do X siedem R, mimo że są podobnie świecące, to jednak X siedem ma trochę szerszy środek i nawet kiedy ona świeci większą mocą, to nie widać aż tak drastycznej różnicy między tym, co jest w X dziewięć R. Teraz X dziewięć R sześć tysięcy czterysta, X siedem R dwanaście osiemset. Hmm, czy dwanaście tysięcy, dwanaście osiemset to chyba świeci X dziewięć, o ile jest w pełni naładowana bateria, to wtedy te dwa tryby turbo świecą dwanaście osiemset i dwadzieścia pięć tysięcy, no ale no, no jak mówię, dałem dupy i nie dopilnowałem, żeby ona była w pełni naładowana. A jak tutaj dwie kreski z ośmiu zejdą wskaźnika baterii, to ona już nie świeci w trybach turbo. Także to na tyle, trochę się zdenerwowałem, że wam tego potwora nie zaprezentuję w pełni jego mocy, ale jest gdzieś taki film, jeśli ktoś jest bardzo ciekawy, to jest chyba nawet kilka filmów, yy, sprzed około pół roku, gdzie świeciłem tą latarką, może nie w górach, ale gdzieś na polanach czy nad jeziorem, gdzie będzie ona w trybie dwudziestu pięciu tysięcy lumenów. Także to na tyle z tymi latarkami. Kończę i zjeżdżam powoli w dół, to trzymajcie się, hejka.